Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Majster. Czasami jest tak, że dwa obrazki na przykład nachodzą na siebie. My, obraz cały, jest zbyt daleko i nie do końca widzimy, jak to wygląda z bliska, więc chcemy koniecznie przybliżyć, żeby przyjrzeć się bliżej całej tej sytuacji. Jak przybliżyć się do danego obrazka, który znajduje się na kartce? Możemy to zrobić za pomocą opcji lupa, który jest w kategorii narzędzia. Najeżdżamy na niego kursorem, na lupę tak zwaną, i naciskamy raz lewy przycisk myszy. Teraz najeżdżamy na interesujący nas obraz. Znaczy dokładnie mam tutaj wyznaczony obraz powiększenia. Naciskamy raz. Patrzcie na to. Przybliżyliśmy się. Po naciśnięciu jeszcze raz lewy przycisk myszy, znowu się możemy przybliżyć. I możemy się tak przybliżać kilka razy, aż będziemy wystarczająco i interesująco nas blisko danego obiektu. Kwadrat, ten prostokąt, który tutaj widzicie z czarnym obramowaniem, to jest obraz, o jaki się przybliżamy do danego fragmentu, jakby główna część, do jakiej się przybliżamy. No i w ten oto sposób przybliżyliśmy się do danego obrazka. No i teraz już wiemy, co w trawie piszczy. Dziękuję za oglądanie.